Tym razem na pewno niczego nie zapomnę. Od czego by tu zacząć? Kasa. Kasa jest ważna na obozie. Jak czegoś zapomnę, to za kasę sobie kupię. Na ile dni ja tam jadę? Środa, czwartek, pięć. Czyli potrzeba pięć, sześć, co najmniej siedem par gaci i dziesięć par skarpetek. Jaka ma być pogoda? Deszcz? To jedenaście par skarpetek. Czego jeszcze zawsze zapominam? Ręcznik. Jeden na plażę, jeden do twarzy, jeden do kąpania i cała walizka zajęta. A może jednak tylko jeden do wszystkiego. Moja cera zemści się za to później. To jest obóz karate. No to kimono. Karatega i pas. Nawet jakbym wszystkiego innego zapomniała, z grubsza te pięć dni jestem w stanie przetrwać. Jeszcze suszarka. Nie no, za nic się nie zmieści. Tak w końcu też się wysuszą, a powietrze zajmuje zero miejsca w walizce, czyli wygrywa. Pluszaki! Tylko którego wybrać? Dobra, tego. Ale tamtemu będzie przykro. Okej, ciebie też wezmę. Ale co z waszym bratem? Też pojedziesz na wycieczkę. Czemu ja jestem taka nieasertywna?